Siemanko, ja jestem Shott, a to jest kolejny poradnik. Dzisiaj pokażę wam, jak dostać darmową Tristanę razem ze skórką Riot Girl Tristana i darmowego Alistara razem ze skinem nieskrępowany Alistar. No więc tak, po pierwsze przechodzicie do linków podanych w opisie, bo będą oczywiście, będzie kilka linków do Tristany i do Alistara. No i teraz tak, jeżeli chcemy odblokować Tristanę, to oczywiście wchodzimy w ten link, przeniesie nas na Facebooka. Po czym wyświetli wam się taka strona. No i oczywiście teraz tak, wybieracie region, na którym gracie. Dla większości z was będzie to po prostu EU Nordic East. Klikacie, następnie przenosi was na stronę. Akurat mnie to już przeniosło troszkę dalej, ponieważ już mam tą Tristanę i to się jakby, wiecie, zapisało, że nie mogę drugi raz tej Tristany wziąć. Ale przeniesie was na stronę, na której będziecie musieli zalajkować fanpage, po czym kliknąć, żeby Get Your Tristana Skin bodajże. Także lajkujecie, wciskacie ten przycisk, po czym jak tutaj macie przedstawione na obrazku, wchodzicie w sklep, później klikacie Codes i wklejacie kod, który dostaliście właśnie tutaj. Klikacie Submit i powinniście już mieć właśnie Riot Girl Tristana razem z czempionem. A jeżeli ktoś by próbował ten kod przepisać sobie i go tutaj wkleić, to oczywiście on nie będzie działał, ponieważ już go wykorzystałem. Dobra, dalej. Przejdźmy teraz do Alistara. Wchodzicie oczywiście też na link podany w opisie. Po czym klikacie na punkt drugi, link w punkcie drugim, czyli Claim Your Alistar Skin Here. Z tym, że jak widzicie, tutaj jest na.league of Legends, bla, bla, bla. Jeżeli gracie na EUNE, to po prostu zamieniacie to NA na EUNE. Jeżeli gracie na Westie, to po prostu EUW zamiast tego NA. Także wchodzimy na ten link. Jak widzicie, pokazuje nam się coś takiego. Subscribe to League on YouTube. Musicie się zalogować na konto, na które chcecie dostać tego skina. Po zalogowaniu się będziecie musieli kliknąć tutaj subscribe. Jeżeli klikniecie subscribe, to przeniesie was na inne okno, na którym będziecie musieli wybrać konto YouTube, którym chcecie zasubskrybować kanał Riot Games. Jeżeli zasubskrybujecie kanał Riot Games tym kontem YouTube, to po prostu dostaniecie już automatycznie na konto skina oraz Alistara. Nie będziecie musieli ani aktywować żadnych kodów, jak to było w Tristanie, ani nic. Po prostu subskrybujecie i dostajecie automatycznie na konto, na które się zalogowaliście poprzednio, skórkę i Alistara. Także to by było na tyle w sumie. Jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli komuś coś nie działa, to chętnie pomogę. No jeżeli pomogłem, to wiadomo, fajnie by było, jakbyście zostawili łapkę w górę. Jeżeli chcecie być na bieżąco z materiałami, to oczywiście subka. No i dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnym materiale. Na razie.